Znajdujemy się w zespole pałacowo-ogrodowym w Końskich. Zespół ten został założony w połowie XVIII wieku przez kanclerza koronnego Jana Małachowskiego. Zespół ten jest przykładem architektury ogrodowej, jest przykładem panującej mody w tamtych czasach. Najważniejszą budowlą zespołu pałacowo-ogrodowego imienia Tarnowskich jest Egipcjanka. Egipcjanka jest to nazwa potoczna oranżerii egipskiej, potoczna, bo nazywana tutaj przez mieszkańców Końskich. Egipcjanka jest przykładem, wzorowym przykładem nurtu egiptyzującego w Europie oraz w Polsce. Mamy tylko dwie tego typu budowle w Polsce. Jedna się znajduje w Parku Łazienkowskim w Warszawie, druga znajduje się tutaj w Końskich. Projektantem oraz architektem tej budowli jest włoski architekt Maria Lanci, który tutaj został zaproszony w 1825 roku przez Annę Małachowską, żonę Stanisława Małachowskiego. W tych latach Anna Małachowska z Stanisławem Małachowskim postanowili przebudować zespół pałacowo-ogrodowy ze stylu francuskiego na styl angielski i postanowili tutaj dobudować szereg ciekawych obiektów. Budynek oranżerii, który został wybudowany w latach 1825-1830 przez Włocha Lanciego, jest przykładem zainteresowań żony Małachowskiego Anny sztuką antyczną, ale także, co niektóre źródła podają, że Stanisław Małachowski był członkiem Loży Wolnomularskiej i to jest wynik jego zainteresowań sztuką egipską oraz pełniącymi funkcjami właśnie w tej Loży Wolnomularskiej, bo możemy tutaj się odnieść do tego, że Loża Wolnomularska sięgała swoimi korzeniami także do sztuki architektury staroegipskiej. Stąd być może powstał ten budynek. Znajdujemy się przy portyku wschodnim wejścia do Egipcjanki, do oranżerii egipskiej. Portyk wschodni składa się z dwóch pylonów, dwóch słupów o wysokości 4,70 m. We wnękach tych pylonów znajdują się posągi faraonów po lewej i po prawej stronie. Posągi te przedstawiają siedzących faraonów zwanych Memnonami. Według badań archeologów Memnoni pochodzą z dynastii Amenofisów, a dokładnie Amenofisa III, który żył w starożytnym Egipcie w 1400 roku przed naszą erą. Od strony północnej i południowej pylonów, czyli tych słupów, znajdują się tablice z pseudohieroglifami. Możemy na przykład wyróżnić skarabeusz, możemy wyróżnić kartusz z ptakiem, który bardzo przypomina oryginalny, oraz kształt sadzawki. Ale inne znaki naprawdę bardzo, bardzo odbiegają od oryginałów staroegipskich. I tu możemy sobie zadać pytanie, czy Maria Lanci znał alfabet staroegipski. Po analizie dokładnej tych znaków możemy powiedzieć, że znał, ale w minimalnym stopniu, bo według badaczy języka staroegipskiego w tych pseudohieroglifach jest bardzo, bardzo dużo błędów. Południowa część Egipcjanki jest rozczłonkowana na dwie części. Pierwsza część składa się z 10 okien, druga część składa się z 13 okien. Wejście do Egipcjanki nie znajduje się dokładnie po środku tego budynku. Galeria okienna usytuowana jest w południowej części budynku po to, aby naturalnie do budynku wpływało światło oraz ciepło z promieniowania słonecznego. Na spięciach łuków arkadowych znajdują się maski. Maski, jeśli byśmy się im bliżej przyjrzeli, mają postać kobiety, która ma uszy krowie. I według badań archeologów maska ta to jest maska bogini Hathor.
Głów masek jest tyle, co okien. Proszę zwrócić uwagę na elementy dekoracyjne, które towarzyszą kolumnom, czyli liście papirusu w dolnej części podstawy, zaś na górze są to tak zwane lancety, które nawiązują do roślinności starożytnego Egiptu. Znajdujemy się przy głównym wejściu do Egipcjanki, wejściu południowym. Można zauważyć tak zwany dysk słoneczny. Dysk słoneczny na samej górze oraz pylony, słupy, w których także jest ciąg pseudohieroglifów. Proszę zwrócić uwagę na bardzo ciekawe obramienie drzwiowe w postaci trapezu. Forma tego portalu jest typową formą dekoracyjną, mająca w sobie bardzo wiele ciekawych detali architektonicznych nawiązujących do architektury staroegipskiej. Za czasów małachowskich budynek oranżerii egipskiej pełnił dwojakie funkcje. Pierwszą funkcją to była funkcja dekoracyjna oraz funkcja oszołomienia gości, którzy przybywali tutaj do Małachowskich. Budynek ten miał wywierać ogromne wrażenie w wyniku nagromadzonych detali, szczegółów architektonicznych. Cztery siedzące faraony zdumiewały wszystkich, że w środku Europy znajdują się faraony, które nawiązują do starożytnego Egiptu. Drugą funkcją, funkcją bardziej użyteczną, to była palmiarnia oraz miejsce, gdzie uprawiano egzotyczne owoce, cyprusy, figi, pomarańcze. I ta funkcja dominowała przez wiele, wiele lat funkcjonowania budynku, aż do 1969 roku. Wtedy to dobudowano północną część i budynek został zaadoptowany przez Miejski Dom Kultury w Końskich. I do tej pory w tym budynku ma siedzibę ta jednostka samorządowa.
في بحار تئن فيها الرياح.